Nazywam się Tomasz Kowalski i od ośmiu lat pracuję jako funkcjonariusz policji lotniskowej na lotnisku Chopina w Warszawie. A moim partnerem, moim najlepszym przyjacielem, moim bratem w mundurze jest Czarek, owczarek niemiecki, który służy ze mną od sześciu lat. Przeszliśmy razem przez dziesiątki akcji, setki godzin patroli, tysiące sytuacji, w których jego nos, jego instynkt, jego niesamowita inteligencja ratowały życie, wykrywały niebezpieczeństwa, które ludzkie oczy nigdy by nie zobaczyły. Czarek był wyszkolony do wykrywania materiałów wybuchowych, narkotyków, poszukiwania zaginionych osób, ale tego dnia, chłodnego marcowego poranka, gdy terminal był pełen ludzi spieszących się na swoje loty, gdy powietrze było gęste od napięcia przedświątecznych podróży, Czarek zrobił coś, czego nigdy wcześniej nie robił. Coś, co sprawiło, że moje serce zamarło. Coś, co zmieniło moje zrozumienie tego, kim naprawdę są te niesamowite stworzenia, które służą u naszego boku. Było około dziesiątej. Rano robiliśmy rutynowy patrol przez główną halę odlotów, obserwując tłumy, sprawdzając bagaże, upewniając się, że wszystko było w porządku. Czarek szedł spokojnie obok mnie, jego nos pracował bez przerwy, analizując tysiące zapachów, które wypełniały terminal, perfumy, kawa, pot, strach, wszystko to, co ludzki nos nie może rozróżnić, ale psi może w ułamku sekundy. I wtedy ją zobaczyłem, młodą kobietę, może dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć lat, wyraźnie w ciąży. Jej brzuch był duży, okrągły, wskazujący na to, że była w zaawansowanej ciąży. Szła powoli przez terminal, trzymając w jednej ręce kartę pokładową, drugą ręką podtrzymując brzuch. Jej twarz była blada, trochę spocona, ale nie wyglądała na chorą, nie wyglądała na przestraszoną. Po prostu wyglądała jak tysiące innych pasażerów, którzy codziennie przechodzą przez to lotnisko, zmęczonych, zestresowanych, ale normalnych. Przechodziła obok nas, może dziesięć metrów dalej, gdy nagle Czarek się zatrzymał. Jego ciało natychmiast stało się sztywne. Jego uszy stanęły pionowo, jego nos zaczął pracować intensywnie. Jego ogon, który zawsze machał podczas patroli, zamarł i wtedy to się stało. Czarek zaczął szczekać, ale nie był to normalny szczek. Nie było to ostrzeżenie o niebezpieczeństwie, które znałem z naszych treningów. Nie było to agresywne warczenie, które używał, gdy wykrywał zagrożenie. Było to coś innego. Było to desperackie, żałosne, błagające szczekanie, które brzmiało jak krzyk o pomoc, jak próba komunikacji, czegoś pilnego, czegoś, co nie mogło czekać. Dźwięk przeszył cały terminal jak syrena alarmowa. Ludzie zatrzymali się w pół kroku, filiżanki kawy zadrżały w rękach, telefony wypadły z dłoni, wszyscy patrzyli na nas, na Czarka, na kobietę. Atmosfera zmieniła się z spokojnej na napiętą w ułamku sekundy. Czarek nie przestawał szczekać. Jego głos stał się głośniejszy, bardziej desperacki. Jego ciało zaczęło ciągnąć w stronę kobiety. Smycz napięła się. Jego łapy drapały podłogę, próbując dostać się Do niej, próbując dotrzeć do niej za wszelką cenę, powiedziałem głośno, próbując go uspokoić. Czarek, spokój. Co się dzieje, co jest nie tak? Ale on mnie ignorował. Coś, czego nigdy wcześniej nie robił. Jego trening był perfekcyjny. Zawsze słuchał moich komend. Zawsze był pod kontrolą, ale teraz było inaczej. Teraz coś silniejszego niż trening, silniejszego niż dyscyplina, kierowało jego działaniami. Kobieta zatrzymała się, odwróciła, spojrzała na nas z mieszaniną strachu i zdziwienia. Jej ręce instynktownie objęły brzuch, jakby chroniąc dziecko przed nieznanym zagrożeniem, powiedziała. Jej głos drżał. Co się dzieje? Dlaczego on tak szczeka? Ja nic nie zrobiłam. Ja tylko idę na swój lot. Inni funkcjonariusze ochrony zaczęli się zbliżać. Jeden z nich, Piotr Nowak, mój kolega z pracy, krzyknął: Tomasz, opanuj tego psa, ludzie się boją, wywołujesz panikę. Ale nie mogłem. Czarek był teraz całkowicie skoncentrowany na kobiecie. Jego szczekanie stało się jeszcze bardziej intensywne, ale między szczekaniem słyszałem coś innego. Skomlenie, ciche, bolesne skomlenie, które wyrażało nie agresję, ale rozpacz, błaganie, prośbę o pomoc. Podszedłem bliżej kobiety. Czarek ciągnął mnie za sobą z siłą, której nigdy wcześniej nie demonstrował. Jego oczy były utkwione w jej brzuchu. Nie w jej twarzy, nie w jej rękach, nie w jej bagażu, tylko w jej brzuchu. Jego nos pracował intensywnie, próbując wyczuć coś, co było niewidzialne dla ludzkiego oka. Powiedziałem do kobiety, starając się mówić spokojnie, chociaż moje własne serce biło jak szalone. Proszę pani, nazywam się Tomasz Kowalski, jestem funkcjonariuszem policji lotniskowej. Nie jest pani w żadnych kłopotach, ale mój pies reaguje w sposób, którego nie rozumiem. Czy mogłabym pani poprosić o pójście ze mną do pomieszczeń medycznych, tylko żeby się upewnić, że wszystko jest w porządku? Kobieta spojrzała na mnie, jej oczy były pełne łez, powiedziała. W porządku z czym? Czuję się dobrze, jestem tylko zmęczona. Lecę do Gdańska odwiedzić moją mamę. Za dwa tygodnie mam poród. Wszystko jest w porządku z moim dzieckiem. Lekarz powiedział, że wszystko jest dobrze. Czarek szczekał teraz jeszcze głośniej. Jego ciało drżało, podszedł do niej tak blisko, jak pozwalała smycz i zrobił coś, czego nigdy nie widziałem. Położył swoją głowę na jej brzuchu. Bardzo delikatnie, bardzo ostrożnie i zaczął skomleć. Dźwięk był cichy, ale pełen bólu, pełen desperacji, jakby próbował jej powiedzieć coś, czego nie mógł wyrazić słowami. Kobieta spojrzała na niego, potem na mnie. Jej twarz stała się jeszcze bledsza. Powiedziała, on czuje coś złego, prawda? Coś jest nie tak z moim dzieckiem? Nie wiedziałem, co odpowiedzieć. Nie byłem lekarzem, nie byłem weterynarzem, byłem tylko policjantem z psem, który zachowywał się w sposób, którego nie mogłem zrozumieć. Ale wiedziałem jedno. Wiedziałem, że Czarek nigdy się nie mylił. Wiedziałem, że jego instynkt był lepszy niż jakikolwiek sprzęt, który mieliśmy. Wiedziałem, że jeśli szczekał w ten sposób, to było coś poważnego, coś, co wymagało natychmiastowej uwagi, powiedziałem głośno, kierując się do mojego kolegi. Piotr, wezwij Pogotowie, natychmiast powiedz im, że mamy kobietę w ciąży, która może potrzebować pomocy medycznej. Piotr zawahał się. Tomasz, ona wygląda na zdrową. Może przesadzasz. Może Czarek po prostu się pomylił. Ale Czarek nie mylił się. Nigdy się nie mylił. Jego szczekanie było teraz połączone z niskim, ciągłym warczeniem. Nie agresywnym, ale ostrzegawczym, jakby mówił: posłuchajcie mnie, coś jest bardzo nie tak. Musicie działać teraz. Nie macie czasu. Kobieta nagle zachwiała się, jej nogi ugięły się pod nią, złapałem ją, zanim upadła. Jej twarz była teraz śmiertelnie blada, jej oddech był płytki, szybki. Powiedziała ledwo słyszalnie: czuję się dziwnie, czuję presję, czuję ból. Myślałam, że to tylko dziecko się rusza, ale teraz jest gorzej, coś jest nie tak. W tym momencie zrozumiałem, zrozumiałem, że Czarek wykrył coś, czego żaden człowiek nie mógł zobaczyć. Wykrył problem medyczny, zagrożenie dla życia, które było ukryte głęboko wewnątrz, które nie miało zewnętrznych objawów, które mogło zabić, zanim ktokolwiek zdałby sobie sprawę. Pogotowie przyjechało w pięć minut. Ratownicy medyczni, młoda kobieta o imieniu Ewa i starszy mężczyzna o imieniu Marek natychmiast zabrali kobietę, położyli ją na noszach, zaczęli badać jej parametry życiowe. Czarek nie chciał się oddalić. Ciągnął smycz, próbując iść z nią. Jego oczy były utkwione w jej brzuchu. Jego skomlenie było teraz ciche, ale nie mniej desperackie. Ewa zapytała, co się stało? Dlaczego pies tak reaguje? Wyjaśniłem, najlepiej jak mogłem, że Czarek zaczął szczekać bez wyraźnego powodu, że była obsesyjnie skoncentrowany na brzuchu kobiety, że jego zachowanie było niezwykłe, niepokojące, sugerujące, że wykrył coś złego. Marek, który był ratownikiem od dwudziestu lat, spojrzał na Czarka z szacunkiem, powiedział: psy potrafią wyczuć rzeczy, których my nie możemy. Zmiany w chemii ciała, w temperaturze, w przepływie krwi. Jeśli ten pies mówi, że coś jest nie tak, wierzę mu. Zabieramy ją do szpitala natychmiast. Jeśli teraz czujesz to samo napięcie, które ja czułem, stojąc tam w terminalu, patrząc jak ratownicy zabierają kobietę, zastanawiając się, co Czarek wykrył, to zostań ze mną, bo to, co się wydarzyło w szpitalu, pokazało mi coś, co zmieniło moje życie na zawsze. Napisz w komentarzach słowo instynkt, jeśli wierzysz, że zwierzęta wiedzą więcej niż my, że ich zmysły są darem, który może ratować życia, że powinniśmy im ufać, nawet gdy nie rozumiemy, co próbują nam powiedzieć. Pojechałem za karetką do szpitala. Nie mogłem zostać na lotnisku. Musiałem wiedzieć, co się stało, musiałem zrozumieć, dlaczego Czarek tak reagował. Czarek siedział obok mnie w samochodzie służbowym. Jego ciało było wciąż napięte. Jego oczy patrzyły przed siebie, jakby wciąż był w trybie alarmowym. Głaskałem jego głowę, mówiłem cicho: co wykryłeś, chłopaku? Co było w tej kobiecie? Czego ja nie mogłem zobaczyć? Czarek spojrzał na mnie tymi swoimi mądrymi, brązowymi oczami i w tym spojrzeniu Było coś, co wyglądało jak ulga, jak nadzieja, jak w końcu ktoś mnie posłuchał, w końcu działaliście. W szpitalu czekaliśmy w poczekalni na oddziale ratunkowym. Minęły dwie godziny, dwie najdłuższe godziny mojego życia. Czarek leżał u moich stóp, ale jego oczy były otwarte, czujne, jakby wciąż czekał na wiadomość. W końcu lekarz wyszedł, była to starsza kobieta, doktor Anna Lewandowska, specjalistka od położnictwa. Jej twarz była poważna, ale też pełna czegoś, co wyglądało jak zdumienie. Podeszła do mnie, powiedziała: jest pan właścicielem tego psa? Skinąłem głową. Tak, jestem jego przewodnikiem. Co się stało z tą kobietą? Czy ona i dziecko są w porządku? Doktor Anna spojrzała na Czarka, potem na mnie. Powiedziała powoli, jakby nie mogła uwierzyć w słowa, które wypowiadała. Pana pies uratował jej życie i życie jej dziecka. Miała masywny skrzep krwi w łożysku, głęboko ukryty, niemożliwy do wykrycia bez specjalistycznych badań. Skrzep blokował przepływ krwi do dziecka. Powodował wewnętrzne krwawienie, które mogło w każdej chwili doprowadzić do katastrofy, gdyby wsiadła na ten samolot, gdyby była na wysokości dziesięciu tysięcy metrów. Gdy to się wydarzyło, oboje by umarli. Nie byłoby szans na ratunek. Poczułem, jak moje nogi się uginają, musiałem usiąść. Czarek natychmiast podszedł do mnie, położył głowę na moich kolanach, jakby mnie pocieszał, jakby mówił: to dlatego szczekałem, to dlatego nie mogłem przestać. Musiałem was ostrzec, musiałem ją zatrzymać. Zapytałem, mój głos był łamiący się, jak on mógł to wykryć? Jak pies może wyczuć coś, czego nawet lekarze nie mogli zobaczyć bez badań? Doktor Anna uśmiechnęła się smutno. Psy mają niesamowite zmysły. Ich węch jest milion razy czulszy niż nasz. Mogą wykrywać zmiany w chemii ciała, które są minimalne, niewidoczne. Mogą poczuć spadek tlenu we krwi, zmianę w temperaturze, zaburzenia w przepływie krwi. Są przypadki, gdzie psy wykrywały raka, cukrzycę, epilepsję, zawały serca, zanim pojawiły się jakiekolwiek objawy, ale to, co zrobił pana pies, to jest coś wyjątkowego, to jest cud. Zapytałem, czy mogę ją zobaczyć, czy mogę porozmawiać z nią? Doktor Anna skinęła głową. Jest w sali na obserwacji. Przygotowujemy ją do natychmiastowego cesarskiego cięcia. Musimy wydobyć dziecko teraz, zanim skrzep wyrządzi więcej szkód, ale ma kilka minut, jeśli chce pan z nią porozmawiać. Poszedłem do jej sali. Czarek szedł obok mnie. Jego kroki były teraz spokojniejsze, ale wciąż czujne. Kobieta leżała na szpitalnym łóżku, podłączona do monitora. Jej twarz była wciąż blada, ale jej oczy były teraz pełne łez, nie strachu, ale wdzięczności. Gdy mnie zobaczyła, wyciągnęła rękę, powiedziała: proszę, proszę podejść, chcę panu podziękować, chcę podziękować pana psu. Podszedłem bliżej, Czarek natychmiast podszedł do łóżka, położył głowę na jej ręce, ona pogłaskała go, płakała, powiedziała: wiedziałeś, prawda? Wiedziałeś, że coś było nie tak, próbowałeś mnie uratować, próbowałeś uratować. Moje dziecko, nie wiem, jak to jest możliwe.
Ale wiem, że gdyby nie ty, oboje byśmy teraz nie żyli. Jak mogę ci kiedykolwiek podziękować? Czarek tylko patrzył na nią tymi swoimi mądrymi oczami. Jego ogon poruszył się lekko, jakby mówił: nie musisz mi dziękować, to jest moja praca, to jest powód, dla którego tu jestem. Operacja trwała trzy godziny, ale była sukcesem. Dziecko, mała dziewczynka, urodziła się zdrowa, krzycząca, pełna życia, skrzep został usunięty, krwawienie zostało zatrzymane, matka była stabilna, wyczerpana, ale żywa. Lekarze powiedzieli, że gdyby czekali jeszcze godzinę, gdyby nie wykryli problemu, gdy wykryli, mogło być za późno, czas był kluczowy, a Czarek dał im ten czas, dał im szansę na działanie, zanim było za późno. Przez następne dni historia rozeszła się po całej Polsce, media chciały zrobić wywiad ze mną i Czarkiem. Telewizja, gazety, internet. Wszyscy chcieli usłyszeć o psie, który uratował życie. Ale ja nie chciałem sławy. Nie chciałem być bohaterem. Bohaterem był Czarek, nie ja. Wszystko, co zrobiłem, to zaufałem mu. Posłuchałem go, gdy próbował mi coś powiedzieć. To była jego zasługa, jego instynkt, jego niesamowita zdolność do wyczuwania rzeczy, których my, ludzie, nie możemy nawet sobie wyobrazić. Kobieta, której życie uratował, nazywała się Karolina Nowak. Była nauczycielką języka polskiego w Gdańsku. Miała dwadzieścia sześć lat. Była w swoim pierwszym, bardzo oczekiwanym ciążą. Kilka tygodni po porodzie przyszła do nas na lotnisko. Chciała osobiście podziękować Czarkowi. Przyniosła ze sobą swoją małą córeczkę, którą nazwała Alicja. Gdy Czarek ją zobaczył, jego reakcja była natychmiastowa. Pobiegł do niej, ale tym razem nie szczekał, nie skomłał, tylko delikatnie obwąchał dziecko. Potem spojrzał na Karolinę. Jego ogon machał spokojnie. Jego oczy były pełne czegoś, co mogłem tylko nazwać dumą, zadowoleniem, spełnieniem. Karolina uklękła, trzymając Alicję w jednej ręce, drugą głaskała Czarka. Powiedziała przez łzy: to jest Alicja, twoja Alicja. Dziewczynka, którą uratowałeś, gdyby nie ty, ona by nie istniała, ja bym nie istniała, jesteś bohaterem, prawdziwym bohaterem i chcę, żebyś wiedział, że każdego dnia mojego życia, każdego dnia jej życia będziemy pamiętać, co dla nas zrobiłeś. Czarek tylko patrzył na dziecko, jego nos delikatnie dotykał jej małej rączki, jakby sprawdzał, czy wszystko było dobrze, czy była zdrowa, czy była bezpieczna. To był jego sposób, jego język, jego miłość. Po tym wydarzeniu wiele się zmieniło, nie tylko dla mnie, ale dla całej policji lotniskowej. Zaczęliśmy bardziej ufać naszym psom K dziewięć, bardziej słuchać ich sygnałów, bardziej szanować ich instynkt. Zaczęliśmy trenować je nie tylko do wykrywania materiałów wybuchowych czy narkotyków, ale też do wykrywania problemów medycznych, do ratowania życia w sposób, którego nigdy wcześniej nie braliśmy pod uwagę. Czarek stał się legendą. Nie tylko w naszym departamencie, ale w całej Polsce. Ludzie rozpoznawali go na ulicach, dzieci chciały się z nim zdjąć, ale dla mnie był wciąż tym samym Czarkiem, moim partnerem, moim przyjacielem, moim bratem, który pokazał mi, że czasami najważniejsze rzeczy nie są widoczne gołym okiem, że czasami musimy ufać temu, czego nie rozumiemy, że czasami cuda są realne i przychodzą na czterech łapach z futrem i ogonem, z sercem większym niż możemy sobie wyobrazić. Pewnego dnia, kilka miesięcy po tym wydarzeniu, siedziałem z Czarkiem w naszym pokoju odpoczynku na lotnisku, głaskałem jego głowę, patrzyłem w jego oczy i powiedziałem cicho: wiesz, przez wszystkie te lata myślałem, że jestem twoim przewodnikiem. Myślałem, że uczę cię, że kieruję tobą, ale teraz rozumiem, że to ty jesteś moim przewodnikiem. To ty uczysz mnie, to ty pokazujesz mi, co to znaczy być prawdziwym bohaterem, co to znaczy słuchać instynktu, ufać sercu, działać, gdy inni się wahają. Jestem zaszczycony, że mogę być twoim partnerem, twoim przyjacielem, twoim człowiekiem. Czarek spojrzał na mnie, jego ogon machał, jego język wyszedł, lizał moją rękę i w tym prostym geście było wszystko. Była miłość, była lojalność, było zrozumienie, że nasza więź była czymś więcej niż tylko pracą, była rodziną, była braterstwem, była czymś świętym. Minęły lata od tamtego dnia na lotnisku, ale nigdy go nie zapomniałem. Nigdy nie zapomniałem dźwięku desperackiego szczekania Czarka, wyrazu w jego oczach, gdy próbował nam powiedzieć coś, czego nie mogliśmy zrozumieć ludzkimi słowami. Czarek przeszedł teraz na emeryturę, ma jedenaście lat. Jest starszy, wolniejszy, ma siwizną wokół pyska. Jego ruchy nie są już tak szybkie jak kiedyś, ale jego duch jest wciąż ten sam. Jego serce jest wciąż pełne miłości, służby, chęci pomocy. Mieszka teraz ze mną w domu, nie w psiarni policyjnej. Jest członkiem mojej rodziny, jest wujkiem dla moich dzieci, jest legendą, którą opowiadam każdemu, kto chce słuchać. Karolina i jej córka Alicja odwiedzają nas regularnie. Alicja, która ma teraz pięć lat, uwielbia Czarka, bawi się z nim, czyta mu książki, śpi z nim na kanapie. Ich więź jest niezwykła, magiczna, jakby Alicja rozumiała, że ten pies jest powodem, dla którego żyje, że bez niego nie byłoby jej, nie byłoby jej pierwszego dnia w przedszkolu, nie, byłoby jej śmiechu, jej snów, jej przyszłości. Karolina często mówi, gdy siedzimy razem, pijąc kawę, patrząc, jak Alicja bawi się z Czarkiem w ogrodzie. Wiesz, Tomasz, czasami myślę o tym dniu na lotnisku, o tym, jak blisko byliśmy śmierci i nie mogę uwierzyć, że pies, zwierzę, które nie mówi naszym językiem, które nie ma dyplomu medycznego, wiedziało coś, czego najlepsi lekarze nie mogli wiedzieć bez testów. To pokazuje mi, że Pan Bóg pracuje w tajemniczy sposób, że wysyła nam anioły w tysiąc dziewięćset formach, których nie spodziewamy się, że cuda są realne, jeśli tylko otwieramy nasze serca, żeby je zobaczyć. Mam rację, pełną rację. Czarek był aniołem, moim aniołem, aniołem Karoliny, aniołem Alicji, aniołem wszystkich ludzi, którym pomógł przez lata swojej służby.
I choć teraz jego dni służby są za nim, choć teraz spędza więcej czasu śpiąc na słońcu niż patrolując lotniska, jego spuścizna żyje. Żyje w Alicji, która biegnie i śmieje się, żyje w Karolinie, która każdego ranka budzi się, wdzięczna za kolejny dzień życia, żyje w setkach oficerów policji K dziewięć, którzy teraz wiedzą, że ich psy mogą robić więcej niż wykrywać bomby, mogą ratować życie w sposób, którego nigdy nie przewidzieliśmy. Pewnego wieczoru, gdy siedzieliśmy na ganku, Czarek i ja, patrząc na zachodzące słońce, które malowało niebo w odcieniach różu i złota, powiedziałem do niego, mój głos był cichy, pełen emocji. Dziękuję, chłopaku, dziękuję za wszystko, czego mnie nauczyłeś, za wszystkie życia, które uratowałeś, za pokazanie mi, że prawdziwi bohaterowie nie zawsze noszą mundury, czasami noszą futro, czasami komunikują się szczekaniem, czasami są naszymi najlepszymi przyjaciółmi, którzy nigdy nas nie zawodzą, nigdy nie przestają kochać, nigdy nie przestają chronić. Jestem zaszczycony, że mogłem być częścią twojego życia, twoim człowiekiem, twoim partnerem. Czarek spojrzał na mnie. Jego stare, zmęczone oczy były wciąż pełne tego samego ognia, tej samej duszy, którą znałem przez wszystkie te lata. Położył głowę na moim kolanie, westchnął głęboko, jakby mówił: i ja jestem zaszczycony, że ty byłeś moim człowiekiem, że ufałeś mi, że słuchałeś mnie, gdy inni by tego nie zrobili, że dałeś mi szansę być tym, kim się urodziłem, obrońcą, strażnikiem, ratownikiem. I w tej ciszy, w tym świętym momencie między człowiekiem a psem, zrozumiałem coś głębokiego. Zrozumiałem, że miłość nie wymaga słów, że lojalność jest silniejsza niż wszystko, że służba innym jest najwyższym powołaniem, niezależnie od gatunku, niezależnie od formy, niezależnie od wszystkiego. Czarek odszedł dwa lata później, spokojnie, we śnie otoczony rodziną, którą kochał, ale jego historia nigdy nie umarła, jest opowiadana w szkołach policyjnych, w szpitalach, w rodzinach, wszędzie, gdzie ludzie wierzą w cuda, wierzą w moc instynktu, wierzą, że czasami najlepsze lekcje przychodzą od tych, którzy nie mogą mówić, ale którzy mają najwięcej do powiedzenia. Na jego grobie, w małym cmentarzu dla zwierząt policyjnych na obrzeżach Warszawy jest napis, który sam wybrałem. Czarek, bohater bez słów, który uratował życia przez słuchanie serca. Spoczywaj w pokoju, wiedząc, że twoja służba nigdy nie zostanie zapomniana, że każdy oddech Alicji, każdy uśmiech Karoliny, każde życie uratowane przez psy K dziewięć, które przyjdą po tobie, są twoją spuścizną, twoim darem dla świata, twoją wieczną miłością. Jeśli ta historia dotknęła twojego serca tak głęboko, jak dotknęła mojego życia. Jeśli płaczesz teraz razem ze mną, myśląc o Czarku, o Alicji, o wszystkich zwierzętach, które są naszymi strażnikami, to podziel się ze mną swoją historią. Napisz w komentarzach imię zwierzęcia, które cię uratowało, które było twoim aniołem, które pokazało ci, czym jest bezwarunkowa miłość i służba. Zasugeruj mi też tematy, o których chcesz usłyszeć. Historie o cudach, o psach, bohaterach, o momentach, gdy instynkt zwierzęcia uratował ludzkie życie, bo jesteś częścią tej rodziny, która wierzy, że Pan Bóg używa wszystkich swoich stworzeń, żeby nam pokazać drogę, że miłość jest uniwersalna, że bohaterstwo przychodzi w wielu formach, czasami na czterech łapach, z mokrym nosem i sercem pełnym odwagi.